Gość poranka.
Witam serdecznie, przy mikrofonie Michał Sielecki, a dziś moim Państwa gościem poranka jest pani Katarzyna Sylwestrzak, Impresja Płock. Witam serdecznie.
Witam.
A spotkaliśmy się dziś, żeby porozmawiać o ostatnich dokonaniach e, cheerleaderek z Impresji, no bo wróciły one z e, bardzo ważnej imprezy, na której, no może nie worek z medalami, ale na pewno parę tytułów fajnych do Płocka udało się przywieźć. Jakich i gdzie te zawody miały miejsce?
O, dużo pytań. <laughs> Więc e, wróciliśmy z dwudziestych drugich Mistrzostw Polski Cheerleaders. E, to jest taka prestiżowa nasza impreza, najważniejsza e, w naszej działalności tutaj e, zespołowej. E, zawsze co roku wystawiamy trochę inne składy, trochę inne zespoły. W tym roku pojechały cztery ekipy. E, wróciliśmy z trzema medalami. Złoto, srebro i brąz. No tak, żeby było ładnie do kolekcji, <laughs> żeby pełne podium było.
Pełne podium, tak?
A więc e, grupa Szkoły Wyższej Pawła Włodkowica, e, Impact Płock m, zdobyły Mistrzostwo Polski w kategorii Cheer Jazz i dzięki temu mają e, możliwość wyjazdu na Mistrzostwa Europy jako mistrzynie Polski. E, drugi srebrny medal zdobyła grupa e, Imperia. Tutaj też w kategorii jazz, ale junior. Natomiast brąz wywalczyła grupa Aplauz, moje panie plus trzydzieści. Tym razem do drugiego miejsca zabrakło nam jednego punktu, ale <clears throat> kobiety lubią brąz oczywiście, a nasz układ miał tytuł Welcome to Saint-Tropez, więc chyba tak już musiało być, że ta plaża, słońce i brązowy medal <laughs> jest najważniejszy. Bardzo się cieszymy oczywiście z tych medali. To muszę pochwalić jeszcze grupę Joy, która na, jako najmłodsze nasze tu uczestniczki w kategorii junior młodszy freestyle pom weszły do finałów, walcząc tutaj z bardzo dużą obsadą ekip, prawie dwanaście zespołów było w ich kategorii, weszły do finału i zdobyły piąte miejsce, a tym bardziej to cieszy, bo po raz pierwszy pojechały. To jest nowy skład, który dopiero ćwiczy od września. No więc bardzo duże tutaj dla nich gratulacje i no ja się bardzo cieszę.
Jest jakiś niedosyt, czy misja wykonana?
Nie, misja wykonana. Miałyśmy jeszcze oprócz tego dwa układy dodatkowe zrobione, ale tutaj jakby nie nastawiałyśmy się zupełnie na nie, bo jednak w tym roku postawiłyśmy na Cheer Jazz i tutaj chciałyśmy jak najbardziej w tej kategorii powalczyć o medale, no i udało nam się.
Natomiast może właśnie to, że były zupełnie inne te układy, no ludzie dookoła w ogóle byli bardzo w szoku. <laughs> Nie spodziewali się takiej choreografii. Z grupą Impact stwierdziłyśmy, że tak, albo robimy układ taki, jaki my chcemy i nieważne, czy sędziom się to będzie podobało, czy nie, niech się dzieje, bo to jest układ, który już od kilku lat jakby tkwił we mnie, bardzo chciałam go y, zrobić, ale nie, nie miałam jakby takiej możliwości, jeszcze skład nie był gotowy do, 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 do takiego mm, układu.
Niech się dzieje, tak? Mhm.
No i może właśnie publiczność też może nie do końca byłaby gotowa na taki układ. Ale zrobiłyśmy bardzo emocjonalny układ. Publiczność zamarła, skończył się układ, cały teatr był w ciszy. Tak jak dziewczyny relacjonowały, to pomyślały sobie, o kurczę, chyba plama straszna, bo <laughs> nie ma nawet oklasków. Ja powiem szczerze, że znowu pomyślałam sobie, no chyba nie zrozumieli, <laughs> chyba, chyba nie zrozumieli te, te, tego mojego tematu i no bez sensu, no trudno. No i dziewczyny zaczęły schodzić w tej ciszy i nagle dopiero rozległy się oklaski w ogóle. Dopiero były jakieś głosy. Boże, to tak, to już zakończyło się, a to tak, Jezu, co to było w ogóle ostro. No tak więc y, jestem też y, bardzo mile zaskoczona tym, że, że taka była reakcja publiczności. Oczywiście później od sędziów też w notach, które otrzymujemy, bo zawsze dostajemy karty y, z opisem naszych układów, to było rzeczywiście dużo takiego pozytywnego odzewu na, na ten układ, że mm, niesamowity, że bardzo fajnie, że świetnie do, dopracowany. Rzeczywiście dziewczyny zatańczyły go bardzo równo. To jest w naszym cheerleadingu, tak jak wiemy, bardzo istotne, <clears throat> czyli jeden organizm i to pięknie zadziałało. Grupa Imperia miała um, znowu układ z parasolkami do deszczowej piosenki. Bardzo broadwayowski, bardzo delikatny jak na tą pogodę, tą wiosenną. No idealnie żeśmy się wstrzeliły. No i jeszcze w teatrze. <clears throat> Też może właśnie ze względu na to, że to był teatr, bo byliśmy w Kieleckim Teatrze Tańca. Cała ta scenografia, sceneria do tych układów, to po prostu była idealna, tak?
Pasowała. Mhm.
Gdybyśmy to tańczyły na, tak jak zawsze mamy Mistrzostwa Polski na hali jakiejś sportowej, nie wiem, czy to by był taki efekt jak właśnie to, że, że byłyśmy w tym Kieleckim Teatrze Tańca. Może dlatego też taki mój zabieg, żeby jednak postawić w tym roku na jazz, bo to był temat, klimat i to miejsce, które idealnie nam po prostu pasowało do, do tego wszystkiego.
Wszystko zagrało, tak?
Wszystko zagrało. No a grupa Aplauz po prostu jak zawsze, szaleństwo, lata sześćdziesiąte, Saint-Tropez, tutaj zrobiliśmy temat wyjazdu koleżanek na y, wielkie szaleństwo, dyskoteka, plaża. Y, oczywiście wszyscy jak najbardziej Byli za, podobały się dziewczyny. My jesteśmy bardzo swobodne w tych układach naszych. To już za przeproszeniem stare wyjadaczki, bo to już parę lat, kiedy <clears throat> grupa tańczy. No i mogliśmy po prostu pokazać to, co najlepsze. A oprócz jeszcze tych naszych medali, muszę tutaj pochwalić się dodatkowo, grupy otrzymały puchary Grand Prix Polski, ponieważ w tym roku zdobyłyśmy też nagrody. I tak pierwsze miejsce grupa Impact, pierwsze miejsce grupa Impart i pierwsze miejsce grupa Aplauz. Tak więc jeszcze z dodatkowymi pucharami za całokształt całej pracy tego roku dwa tysiące osiemnastego przywieźliśmy tutaj do nas, do Płocka. A, a dzięki też dofinansowaniu, które otrzymaliśmy z miasta, gdzie mogliśmy się świetnie przygotować do treningów, bo mieliśmy dodatkowe możliwości wejścia na halę, gdzie mogliśmy rozstawić całe nasze układy według przestrzeni. Tutaj z miasta oczywiście dostaliśmy jeszcze dofinansowanie do naszego wyjazdu, więc grupy były spokojniejsze, swobodniejsze, mogliśmy po prostu na spokojnie przygotować się do, do tych naszych zawodów.
To na koniec pokrótce chciałem zapytać o plany na trwający dwa tysiące dziewiętnasty rok, no bo on nam się dopiero tak naprawdę rozpoczął i podejrzewam, że tych startów będzie, będzie jeszcze troszkę.
Tak, startów będzie jeszcze troszkę. Już zaczynamy szóstego kwietnia, ponieważ jedziemy do Cegłowa tutaj na ogólnopolski turniej Cheerleaders. Jadą grupy Slide, która jeszcze do tej pory nie, nie brała udziału w zawodach, nowa grupa, oraz Joy i grupa Imperia. Reszta grup <laughs> przygotowuje się do egzaminów. Natomiast za chwilę będą też i nasze zawody tutaj w Płocku, ponieważ ósmego czerwca organizujemy Mistrzostwa Mazowsza, na które już oczywiście serdecznie zapraszam wszystkich. Będzie się działo, bo w tym roku już miałam informację, że bardzo dużo zespołów przyjedzie z całej Polski. Mamy idealnie, idealny termin, wszystkim bardzo pasuje, tak więc już ósmego czerwca nasze Mistrzostwa Mazowsza, do których się również też chcemy jak najlepiej przygotować. No oprócz tego występy, tak, które mamy zaplanowane i, i już zaczynają się następne jakieś informacje i zaproszenia naszych grup.
O mistrzostwach Mazowsza tych czerwcowych sobie jeszcze na naszej antenie porozmawiamy, a tymczasem dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Gość poranka.